To będzie woda lata. Zobacz, jak woda tam kapie.
No.
Nam na łeb naleci.
A widziałaś, Adrianek, kamera lata? Jak jakiś bączek? A gdzie ona jest teraz? A tu lata kamera, patrz, o tam kamera lata, o.
O.
Proszę Państwa, jesteśmy cały czas w control roomie, tak zwanym, czyli tu, gdzie wszystko się rozpoczęło, rozpoczęło się składanie dachu. Ze mną pan inżynier, kierownik budowy, pan Jacek Skibała. Dzień dobry, panie Jacku. Jak samopoczucie dzisiaj?
Zaraz się zamyka to będzie, bo
Cieszę się, że Państwo przyjechali. Zobaczyli pokazać stadion, który w sumie dużo nie wiadomo, ale wydaje mi się, że od środka tu już jesteśmy przygotowani. Zadowolony jest ten, ten tłum, który jest w tej chwili na trybunach. Pozdrawiam wszystkich.
Dzień dobry, dzień dobry, dziękujemy. Panie inżynierze, co tak naprawdę było największą trudnością w budowie tego, tego, tego dachu? Bo to specyficzna konstrukcja jest, to wszyscy widzimy, to wszyscy wiemy, wyjątkowa, druga na świecie, pierwsza w Polsce. A to, co według Pana było najtrudniejsze?
Tak, przygotowanie do podnoszenia konstrukcji linowej w ogóle rozpoczęliśmy w miesiącu sierpniu. I rozkładanie na tych trybunach, co Państwo siedzą, lin, leżni wszystkich, rusztowań trwało do połowy grudnia. Sam, samo, samo podnoszenie dachu, tak prawdę powiedziawszy, trwało dwa tygodnie. No, był to niesamowity, niesamowity
A tu u góry zobacz już zamyka.
element tej, tej budowy. Podnosiliśmy to w Tak, to było takie zwiększenie, podniesienie
Zwiększenie tak naprawdę.
Zaraz będzie chłodno.
tej iglicy. W sumie poszło tysiąc osiemset ton stali do góry.
Zaraz będzie chłodno, bo już słońce.
Jak to wyglądało? Czy to po kolei, częściowo, czy tak naprawdę wszystko naraz, te dźwigi po
Na górze tam. Zobacz.
Więc yy, cała konstrukcja linowa była podnoszona siłownikami, siłownikami, które dostarczali i operacje przeprowadzali specjaliści ze Szwajcarii, z V S L-u.
Tak, tak.
Yy, montaż, przygotowanie tej operacji prowadził Mostostal Zabrze i firma Cimolak.
Na linach. Na linach.
Natomiast obsługa yy, całej, całej operacji, no to była tutaj w układzie całego generalnego wykonawcy i konsorcjum.
A kamera tam lata i woda ten, woda spada i kamera lata tam.
Tutaj siedzą na trybunie tam po lewej stronie pracownicy młodzi, którzy również uczestniczyli w tej, tej operacji.
O, lata kamera tam.
Mieliśmy to podnoszenie dachu w warunkach ekstremalnych. Pamiętajmy, zima i temperatury dochodziły do minus dwudziestu pięciu stopni.
Tak, o, patrz, patrz, patrz jak to, tam, kamera.
Czuliśmy się w nocy na przykład przy spadkach temperatury, jakbyśmy byli w jakimś chyba jakiejś Syberii, taki był trzask leżni drewnianych.
O, jak nisko teraz jest.
I powiem, operacja przebiegała bez zakłóceń. Długie przygotowanie, ale inżynierowie, fachowcy, którzy tu pracowali, Włosi, Polacy, Szwajcarzy, stworzyli taki bardzo sympatyczny zespół. Do dzisiaj jesteśmy w układzie jakimś takim koleżeńskim. Wydaje mi się, że zespół, który tu pracował i pracuje nadal, to jest, to jest, to jest podstawa tego, co, co tu się dzieje.
No to zawsze ważne, żeby ludzie, którzy pracują nad tak wyjątkowymi projektami, świetnie się dogadywali.
A tak, zobacz, coraz bardziej się lata.
Panie inżynierze, proszę opisać pokrótce dach. Przekażmy szczegóły tak naprawdę, z czego się składa, jak, na czym to polega, że on się rozkłada, jak
No.
Ja mam takie techniczne strony za momencik, tylko tak z ciekawości, żebyście Państwo wiedzieli, tak naprawdę to mamy tutaj cztery dachy w konstrukcji żelbetowej, piąty dach. Bo tak, pierwszym dachem jest dach ruchowy, który widzimy, który się w tej chwili otwiera. Potem mamy dach szklany, dach stały i dach zewnętrzny, który jest za trybunami kreskowymi. Natomiast trybuny, na których Państwo siedzicie, są dachem Stadionu Narodowego. Pod trybunami są pomieszczenia techniczne, są pomieszczenia biznes klubowe, są klubiki tam dla sportu.
Tak, tak, tak.
Czyli tak naprawdę to według mnie mamy pięć dachów.
To powiedzmy teraz, jak to się dzieje, że on w ogóle się zamyka ten dach w tej chwili. Kto tam pracuje?
Mamy w tej chwili na iglicy zamontowany układ konstrukcji, do której są przymocowane górne liny. Natomiast nad dachem szklanym widać tak zwane wciągarki. Membrana dachu na linach posiada takie wózki. W tej chwili to jest naciągane, czyli za pomocą siłowników, które tutaj pan Andrzej sobie pozwolił włączyć jako yy, wygrywający konkurs. Yy, na tych wózkach membrana powolutku sobie zjeżdża. Ciągną ten dach siłowniki, które widać nad dachem szklanym. To są takie
Ile tych siłowników jest?
no jest siłowników tyle, ile osiem, czyli siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sztuk.
To trzeba. Aha. Ile słupów?
siedemdziesiąt, tak, tyle ile słupów. Wszystko jest w układzie siedemdziesiąt dwa. Dach zjeżdża sobie nad dach szklany cztery metry na minutę.
cztery metry na minutę.
Operacja tak trwa w granicach około piętnastu minut. No jest to wrażenie, my przy testach już tutaj to oglądając, że to jest takie przeżycie dla nas, jako dla inżynierów, dla wszystkich, bo to jest pewien, pewien moment, że wszyscy pracownicy praktycznie różnie starają się podglądać, jak to jest, to jest prototyp, proszę Państwa, który naprawdę przy dobrej organizacji, bez potknięcia się udało tutaj to zrobić i to funkcjonuje.
Ten dach musi być też bardzo wytrzymały, prawda? Musi odporny być na śnieg, na grad, na różne warunki tak naprawdę. No, w polskim klimacie trudne warunki.
Tak, ale wszystkie elementy, które tutaj mamy, łącznie z korytami, są elementy podgrzewane, także tutaj zaslojeń jakichś worków śnieżnych czy, czy zaslojeń lodowych nie będzie, bo cała instalacja jest podgrzewana. Woda, która tak jest obliczony, tak jak i każda konstrukcja budowlana na warunki, parametry nazwijmy śniegowe, śniegowe, natomiast tu jest jeszcze na pewno współczynnik bezpieczeństwa podwyższony, natomiast yy, wszystkie z dachu szklanego, elementy metalowe, plus koryto odwodnienia yy, rurowe są yy, podgrzewane, także nie ma, yy, nazwijmy, zahamowania w odprowadzeniu wody.
Czyli rozumiem, że tak naprawdę jak już zamkniemy dach, to kropla deszczu nie ma prawa spaść na, na, na stadion czy na trybuny. To jest aż tak szczelne?
Nie ma prawa, nie ma prawa i nie spada, bo to potwierdzam. W tej chwili robimy płytę boiska, więc będziemy robić ją przy dachu zamkniętym, ponieważ warunki deszczowe czy, czy ochłodzenie, które się spodziewamy, bo idzie już praktycznie zima, zabezpieczy nam pracę wewnątrz. Będą jeszcze na tej pokryce, będzie folia kubełkowa, będzie, będą izolacja, będą warstwy izolacyjne, instalacyjne. Ta murawa też będzie jedną z nowocześniejszych. Dach nam w tej chwili zabezpiecza pracę, no i zdecydowanie cieplej jest.
Czyli jednak ciepło się utrzymuje.
Ciepło, ciepło się utrzymuje.
No to jest dobry też znak na to, że te imprezy, które będą się tu odbywały, nawet zimą, też mogą się odbywać w miarę komfortowych warunkach.
Na pewno będzie gorąca atmosfera.
No tego się spodziewamy. A powiedzmy może jeszcze, z czego tak naprawdę, co to jest za specjalny materiał, który w tej chwili jest wspinany na, na dachu.
To są wszystko folie P C W, które są odpowiednio przygotowane. Dach stały jest zdecydowanie grubszą folią, natomiast elastyczniejsza folia, która jest na dachu na membranie, jest cieńszą folią. Generalnie testy są prowadzone na ponad dziesięć ton, czyli przy naciągu. Ten dach musi mieć tą właściwość, że on się powinien zwinąć w taką firaneczkę i każda lina powinna trafić w wyznaczone swoje pole. Jak dach zostaje zamknięty, czyli ten wielki kosz podjeżdża do góry, to jest garaż. To jest taka paczuszka, która sobie zostaje na przykład na zimę.
Czyli na zimę zamykamy stadion i on będzie przykryty, żeby śnieg nam do środka nie padał.
W tym roku tak planujemy.
I fantastycznie, panie inżynierze, pięknie dziękuję za rozmowę, no i dziękuję za dokonanie tak wspaniałego dzieła. szesnaście tysięcy osób oglądało to wydarzenie, także dziękujemy też Państwu za tak liczne przybycie i oczywiście zapraszamy do zwiedzania. Na razie to wszystko z Control Roomu. Do zobaczenia.
Dziękuję.
szesnaście tysięcy osób e, jak na razie. Czekamy na więcej, szanowni Państwo. Należy przyznać, że to jest naprawdę znakomite widowisko. Dach już się nam zasunął. Mamy go już nad głowami. W tym momencie na telebimach krótkie materiały filmowe. Wracamy za dziesięć minut.